Cześć, Wojciech Nalepa z tej strony. Tak, dzisiaj tak na lajcie, bo jest gorąco, upały przyszły do Polski w końcu po tych deszczach. Woda w Wiśle opada, będą plaże. Dzwonią klienci, chcą, żebym pomógł sprzedać im nieruchomość. I jak mówię im swoją stawkę, to pytają się: panie, dlaczego tak drogo? A panie, a dlaczego benzyna jest taka droga? A panie, a dlaczego ZUS jest taki drogi? Panie, a dlaczego marketing w internecie jest taki drogi? Bo ja też nie chciałbym płacić faktur po... Nie będę mówił po ile miesięcznie, bo to kosztuje dużo. I panie, dlaczego masz tą działkę tak daleko, bo wtedy ja muszę więcej na paliwo wydać. I więcej moja robocza godzina kosztuje, bo przecież przejechanie czterdziestu kilometrów pod Kielcami to nie jest trzydzieści minut. Trochę ciężko, no. Trzeba w zasadzie zarezerwować w jedną stronę godzinę, w drugą stronę godzinę, no i na miejscu między dziesięć minut rzadko, najczęściej do godziny trzeba spędzić, czyli prezentacja jednej działki, czterdzieści kilometrów od Kielc, to jest w zasadzie trzy godziny nad tym spędzam. To teraz policz sobie, ile zarabiasz średnio godzinowo netto. Dodaj do tego podatki, opłaty, cenę paliwa, amortyzację samochodu, a zapominamy jeszcze o wiedzy, umiejętnościach i marketingu internetowym. Pozdrawiam serdecznie, tańszy nie będę, cześć.